Witam Was dzisiaj w Lublinie z moim kolegą Karolem.
Witam, cześć.
Autogaz Serwis Techniczna dwa, Karol Świtek wyreguluje, zamontuje i zadba o Wasz samochód pod kątem L P G.
Zgadza się.
A dzisiaj Karol przygotował Kia Sportage dwa zero T G D I, wtrysk bezpośredni z automatyczną skrzynią biegów, z kompletną instalacją K M E.
Wtrysk bezpośredni. Dokładnie.
Poopowiadamy Wam o niej troszkę. Myślę, że Karol więcej powie, ja ze swoich tutaj odczuć. No więc startujemy. dwieście czterdzieści koni tu mamy do dyspozycji w automacie czteronapęd.
Tak, dwulitrowy, dokładnie, dwulitrowy silnik doładowany, dwieście czterdzieści koni.
Fachowcy, twarde plastiki.
Tak, no niestety.
Trochę trzeszczy, jest trochę siermiężna, niemniej jednak dwieście czterdzieści koni na wtrysku bezpośrednim dają radę.
trzysta pięćdziesiąt trzy niutonometry, także przyjemnie się przyspiesza.
R-, rwie się, tak. Wtrysk bezpośredni ma to do siebie, że silnik dobrze idzie z dołu. Turbo dopala, to idzie trochę górą. Co prawda charakterystyka jest niewysoko kręcącego się silnika, y, ale nie o to tutaj chodzi.
Tak.
Karol, opowiedz, jaką tutaj mamy po kolei od zbiornika na gaz w kole zapasowym.
Tak, dokładnie. Zbiornik yy, zamontowany.
Tankujemy we wlewie, to już dzisiaj jest standard, wkrętka, to już, ale warto o tym powiedzieć.
No to już chyba większość ludzi tak chce, żeby, żeby po prostu się nie, nie trzeba było chylać, to wlew pod klepką, pod klapką jest zamontowany. Yy, to z tego względu, że no nie dość, że to ładniej wygląda, no to jeszcze yy, nie mamy takiego czegoś, żeby się chylać do zderzaka czy coś, na, na prostym sobie stoimy.
Tak, to już, to już nie te, nie te czasy.
Tak.
Yy, pojemność zbiornika, jaką ci się udało?
pięćdziesiąt pięć litrów tutaj jest zamontowane. No i jest z przodu pod maską mamy zamontowany reduktor firmy K M E Gold G T. No, wystarcza akurat.
Ma duży zapas, jak dla tego silnika, bo tu jest dwieście czterdzieści koników, tak?
Tak. Tak, dwieście czterdzieści.
Wersja amerykańska tego auta, on jest ze Stanów, w milach ma licznik.
Czyli dokładnie. Czyli, czyli mamy około stu koni mechanicznych zapasu jeszcze.
Tak, i to bardzo dobrze, bo
A, ale tak zazwyczaj staramy się montować, żeby był taki zapas zachowany, no bo tam z wiekiem można tam delikatnie wydajność reduktora tam spadać, także jak mamy.
tak, jak się będzie zabrudzał tym mazutem, tym wszystkim, bardzo istotne jest, żeby regularnie serwisować, zmieniać filtry, poddawać auto kontroli.
Dokładnie. To wtedy będzie wszystko dobrze i długo nam działało.
Tak.
No, dalej mamy elektronikę firmy K M E
Mały promień zawracania, fajnie, łatwo mi się tutaj zawróciło.
Direct, K M E Sky Direct. No, do bezpośrednich wtrysków paliwa dedykowana ta instalacja.
Uniwersalna, podkreślamy to zawsze.
Uniwersalna, tak. Tutaj już
Pozdrawiamy naszych kolegów z D B R-u, bo to jest ich wielka zasługa, że opracowali taki, taki sterownik, taki system, który daje wszystkim montażystom, czego jesteś żywym przykładem, olbrzymi wachlarz możliwości.
tak, tylko że też z tym musi wiązać olbrzymie doświadczenie, no bo już do, dokładnie.
No, jesteś elektronikiem z wykształcenia i kochasz motoryzację, no to
Akurat to może mi, dla mnie było trochę łatwiej się tego wszystkiego nauczyć, ale no, nie ukrywam, że to są niektóre samochody naprawdę ciężkie do ustawienia. Trzeba na przykład naprawdę dużo poświęcić i czasu, i wiedzę mieć też olbrzymią, żeby auta mogły poprawnie i pięknie sobie jeździć.
no. Od razu powiedzmy, wtrysk bezpośredni pracuje na wielu wtryskach na cykl, nie na jednym.
Tak.
W tym samochodzie drugi wtrysk ma znacznie większe znaczenie dla pracy silnika niż ten pierwszy.
Niż, niż ten pierwszy, dokładnie.
To jest oczywiście wiedza, powiedzmy, dla zaawansowanych, a nie dla potencjalnych klientów, ale żebyście sobie, drodzy widzowie, zdawali też sprawę, że po to jest nasze szkolenia w dziale badań i rozwoju, bo Karol przecież był gościem, więc widział wszystko nieraz, także stanowimy taką zgraną pakę z całej Polski ludzi, którzy się wymieniają doświadczeniem.
No już, już nie, nie raz. Tak. Dokładnie.
No Karol, kontynuuj, bo jak ja zawsze przeszkadzam, nie będę ci teraz wchodził w słowo.
Znaczy, tak jak mówiłem już, elektronika bardzo mocno rozwinięta i akurat ten samochód, taki Janka też wymaga yy, bardzo dużo poświęcenia uwagi, bo to nie jest taki z tych samochodów, które montuje się, wyjeżdża i po pół godzinie już jest gotowe.
O, tu mamy tą dziurę. O.
No, absolutnie.
Absolutnie, zawsze to podkreślam. Montaż to jest jedno, a wyregulowanie samochodu na wtrysku bezpośrednim i ważną rzeczą jest dobry kontakt z klientem, informacja zwrotna.
To już jest inna sprawa.
Tankujemy benzynę do pełna, gaz do pełna, monitorujemy zużycie, zdajemy relacje z warunków drogowych, w jakich auto brało, w jakich kierowca jeździł i wtedy, bo nie ma takiej opcji, nie ma takiej możliwości, żeby procentowo ustawić, bo się ludzie pytają, widzowie się pytają, a ile będzie palił, jaki procent?
Tak. Tak. Od razu, za jednym razem.
Nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi.
To też, to też trzeba sobie jeszcze wziąć pod uwagę, że po montażu instalacji w silniku wtryskiem bezpośrednim Na pewno nie skończy się po jednej regulacji po montażu od razu.
Jest zbyt wiele zmiennych.
Klient zabiera samochód, jeździ tym samochodem, właśnie sprawdza wtedy zużycie benzyny, zużycie gazu, wraca do nas, przekazuje.
Układa się też membrana w reduktorze, ten pierwszy tysiąc jest kluczowy.
Tak, dokładnie.
Klient zbiera informacje, które potem
Dają nam możliwość, jeśli się okazuje, że spalanie zbyt wysokie benzyny, no to my wtedy musimy dokonać kolejnej regulacji. Już wtedy wiemy, co możemy jeszcze podkręcić bardziej, żeby to wszystko też było zdrowe dla silnika. Także no tak, instalacje z wtryskiem bezpośrednim, no to niestety są dwa albo nawet czasami trzy razy trzeba podchodzić do tego tematu, żeby to wszystko dograć tak już w stu procentach idealnie.
jest po prostu optymalizacja pod kątem norm czystości spalin. No i silniki w pełnym spektrum obciążeń zawsze mają optymalną, powinny mieć optymalną mieszankę, bo tutaj też klasycz, klasyka gatunku, jeśli chodzi o L P G, to jest zawsze pytanie, a co z gniazdami zaworowymi?
Dokładnie.
Nie od L P G się niszczą gniazda zaworowe, tylko od niefachowej regulacji.
No, to jest najważniejsze właśnie. No tutaj mamy jeszcze zamontowane wtryskiwacze Hołki.
Bardzo szybkie, szybko reagujące.
Bardzo szybkie. To auto właśnie wymagające jest i, po, i potrzebowało takich wtryskiwaczy, dokładnie.
Tak, wymaga takich wtryskiwaczy.
No i to już jest y, akurat samochód po drugim, y, re, drugiej regulacji. Także już mam nadzieję, że teraz będzie i małe spalanie.
Tak, czyli dopieszczenie tylko jest istotne.
Tak, dokładnie. No wychodziło, znaczy po pierwszej regulacji klient tam zgłosił, że jeszcze jest dosyć za wysokie zużycie benzyny. Także no to druga regulacja była po to zrobiona, żebyśmy to zużycie benzyny jeszcze zmniejszyć.
Powiedzmy też, że bylibyśmy w stanie, bo to nie jest problem, my możemy w ogóle zlikwidować zużycie benzyny.
Od razu nawet.
Od razu, ale to nie w tym rzecz, bo końcówki w tym...
Ten samochód musi pobierać benzynę, żeby wtryskiwacze benzynowe, które są zamontowane bezpośrednio w cylindrze, tak, one musi tam przez nie przelatywać odpowiednia ilość benzyny, żeby one pracowały w ciągu dalszym przez wiele tysięcy kilometrów.
Tak jest. Gdzie jest żywy ogień, one by uległy zniszczeniu, zatkaniu, zażużlowaniu. Tak. Czyli, czyli powinno, no szacujemy, że zero przecinek osiem litra to jest takie niezbędne minimum na sto kilometrów.
To takie minimum, minimum. No tak przyjęliśmy, że znaczy tak u nas w warsztacie, że ten litr to jest taki najlepszy.
Jak... Tak. Po mieście może być do dwóch litrów nawet zużywać, no zimą może troszkę więcej, zależy od warunków.
Tak, bo to też, te, też, bo to też ważne, żeby tu nie mylić. Ten litr zużycia benzyny to jest tylko i wyłącznie w trasie i to na przykład tankujemy sobie auto do pełna benzyny i gazu i jedziemy w trasę na przykład dwieście trzysta kilometrów i potem znowu tankujemy do pełna i zobaczymy, ile nam zeszło tej benzyny.
Tak. I
I w tej trasie ma zejść właśnie litrę tej benzyny.
tak, i nie cieszmy się, że zeszło ma za mało, bo to jest wcale nie dobry znak, szkodliwe, tak.
Tak. Szkodliwe. Wiadomo, auto z, z, po nocy odpala na benzynie, jest jeszcze na, na ssaniu.
Musi się rozgrzać, tak. Bezpośredni czy pośredni zawsze się musi rozgrzać, reduktor musi dostać temperatury.
Tak samo. Także to zużycie w mieście jest zawsze większe troszkę.
Powoli zbliżamy się do końca. W zasadzie skończyliśmy tu naszą trasę. Zapraszam Was na terenie całego kraju. Strona k m e kropka e u, polecane warsztaty. Jednym z takich warsztatów jest właśnie warsztat Karola. I cóż, jeżeli macie jeden pięć T G D I, dwa zero T G D I, pamiętajcie, że firma K M E da radę Was obsłużyć.
Zamontować, tak jest.
Także pozdrawiamy Was serdecznie. Dajcie tam jakiegoś lajka, suba i cześć, na gazie.
Cześć, na gazie, cześć.
Hej!